Cześć kochani, to jest nasz hotel. Nazywa się Willa Adriana. Niestety nie mamy zniżek za imię. No i w ogóle pokażę wam, jak bekowo tu wygląda jakby rejestracja. No powiedzmy teraz już mamy kartę, więc już wchodzimy, nie? Ale ja się pierwszy raz spotkałam z tym, że zamiast kogoś z recepcji to było, jest coś takiego. O, i jest automatyczna recepcja. I widzicie, tu się normalnie klika mam rezerwację, nie? Mogę kliknąć, myślisz? O, się klika mam rezerwację. Tu sobie wpisujecie numer rezerwacji, który dostajecie na maila. I po tym jak dacie zatwierdź, to wam się tu drukuje taka biała karta. O, taka, którą tutaj mamy. I potem ją można już tu przyłożyć i wejść do środka. No, także jakby jest zero kontaktu z obsługą, tylko tak jakby wszystko zdalnie. No i potem tą kartą normalnie otwiera się drzwi do pokoju. No. No, a to przy okazji nasz pokój. Taki, yy, oj, to taki na jeden dzień. No, ale w sumie wszystko jest. No, tylko co prawda na parterze jesteśmy, to tak dwa na dziesięć. No, no ale jakieś tam ręczniki są, yy, łóżko całkiem w sumie wygodne, jak już patrzyliśmy trochę. No, to jest y, ten monitor, który ma y, opcję chyba telewizora. No, no i łazienkę mamy od razu w pokoju, no to też fajnie. O. No, o takie ten. No. No, to tyle. To tu jest Adrianek. <laughs> A tu ja. Pa.